Nazywam się Szymon Marciniak i w piłce nożnej widziałem wszystko. Emocje w naszej ekstraklasie, najszybszą piłkę w angielskiej Premier League, rulety i kiwki w hiszpańskiej La Lidze, radość i łzy w Lidze Mistrzów UEFA. Widziałem to wszystko, bo mam Canal Plus Online.
Szymon Marciniak widzi wszystko. P K O Bank Polski Ekstraklasę, La Liga E A Sports, wybrane mecze Premier League, Ligę Mistrzów UEFA w Polsat Sport Premium. Najlepsza piłka w jednym miejscu. W Canal Plus Online.